Panel kontrolny Joomla składa się z czterech podstawowych elementów. <clears throat> Pierwszym z elementów jest dziesięć ikon skrótu, które służą odpowiednio do dodawania artykułu, wyświetlania wszystkich artykułów, wyświetlania artykułów na stronie głównej, uruchomienia menadżera sekcji, uruchomienia panelu zarządzania kategoriami, uruchomienia komponentu media. Za pomocą tej ikony możemy zarządzać naszymi menu na stronie. Ikona języki służy do zarządzania językami naszej strony i panelu administracyjnego. Za pomocą ikony użytkownicy otworzymy komponent zarządzania użytkownikami. Ostatnia ikona służy do zmiany konfiguracji naszego systemu. Drugim elementem jest pasek zakładek. Pierwsza z nich mówi nam o tym, jacy użytkownicy są zalogowani aktualnie na stronie, podając nazwę własną użytkownika, grupę, do której należy, a także kiedy ostatnio był widziany. Kolejna zakładka mówi o popularnych treściach w naszym serwisie, wyświetlając artykuły, które najczęściej są czytane, razem z datą ich utworzenia i z ilością czytań. Przedostatnia zakładka informuje nas o tym, które treści zostały ostatnio dodane, czyli widzimy, że artykuł Baszta Dorotka został dodany jako ostatni. Widzimy również twórcę artykułu. I już ostatnia zakładka informuje nas o statystykach menu, wyświetlając nazwę menu i ilość pozycji, które zawiera. Kolejnym elementem stałym jest menu górne, które zawiera pozycje służące do zarządzania całą stroną. Wreszcie ostatnia część to link podgląd, który przekieruje nas do naszej witryny. Link poczty, osobistej poczty administratorów, licznik zalogowanych użytkowników, także opcja wylogowania z panelu administracyjnego. Na górze również wyświetlona jest wersja aktualnego oprogramowania, także nazwa strony.
W stopce znajdziemy informację o tym, że Joomla jest wolnym oprogramowaniem i że jest oparta o licencję G P L.